Nagrywa się. Tylko nie rozumiem jednej rzeczy. Dlaczego wy zaczynacie odcinek, a na przykład nie Marek albo ja? W sensie...
A czemu ty cały czas ma...
Bo nie chciałeś zaczynać odcinka.
Właśnie.
Prosiłam cię, żebyś zaczął odcinek, a ty stwierdziłeś, że wolisz nagrywać, także...
I dlaczego wy w ogóle w dwójkę jesteście?
A czemu nie?
A co, nie pasujemy do siebie?
Ej, no pasować nie pasujemy.
No ale jak? Przecież to jest moja dziewczyna, co ty w ogóle gadasz? Jesteś gejem, to o czym ty mówisz.
No ale on jest gejem przecież.
No to co, to nie mogę jej przytulić, o tak? Przecież pasujemy do siebie.
Przytulić możesz to w sumie, ale co to za insynuacje?
Ale w czym pasujecie do siebie?
Hmm?
W czym pasujecie do siebie?
No we wszystkim. My wszystko we dwójkę robimy, bo jestem gejem.
O co chodzi? No jesteś gejem, ale to zabrzmiało dziwnie i to bardzo dziwnie.
Dlaczego?
Dobra, mniejsza z większością. W każdym razie dzisiaj będzie zajebisty odcinek, ponieważ lecimy po nowego członka rodziny, czyli kotka.
Po kotkę.
Już się zesrałaś, czy jeszcze potrzebujesz kibla?
Tak. A możesz się zamknąć?
Nie, nie będzie takich rzeczy. Nie będziecie kupować sobie wspólnie żadnych zwierząt.
A co ty jesteś, że nam będziesz zabraniał?
Dlaczego nie wiem?
No ja mogę zabronić. I ja...
No właśnie, w tym problem, że nie możesz.
Nie, po prostu będzie tak, że sami sobie będziecie nagrywać filmiki.
Kotek jest już opłacony, przygotowany.
Nie, co jest dla ciebie ważniejsze? Jakaś szmata czy co?
Słucham? Jak ty mówisz na moją dziewczynę?
A ja nic nie mówię.
Możesz się tak chociaż nie wyrażać?
Nie będziecie kupować sobie żadnych kotków. No co to ma być?
Nie będziemy, no to zobaczysz.
My mieliśmy wspólnego kota.
No, wciąż mamy. Będą bracia. Bracia Ragdola.
A tylko spróbujcie. Mam nadzieję, że ty chociaż masz trochę oleju w mózgu i nie zrobisz tego.
Dobra, skończ.
Tylko sobie żartujecie. Ja
Skończ, dobra.
To będzie
naprawdę,
To co?
najpiękniejsze rodzeństwo na ziemi.
ja liczę na to, że sobie żartujecie z tym kotem.
Dobra, lecimy po tego
Czy ja
Jak serio
kotka?
wyglądam? Czy ja wyglądam, jakbym żartowała?
przywieziecie jakiegoś szczura, to poniesiecie tego konsekwencje.
Lecimy po kotka?
Żebyście mieli świadomość.
Tak?
Dobra, chodź, lecimy.
Ewentualnie możecie przywieźć, ale później go... Nie, nie ma w ogóle... Nie ma żadnych kotów. Nie, chyba że chcesz ze mną, Karolina, se kupić.
Jestem ciekawa jego reakcji.
Okej, jesteśmy już pod adresem. Jechaliśmy tutaj aż 250 km, żeby się dostać w to miejsce i okazało się, że <laughs> nie możemy tego nagrywać, więc w sumie mógł ktoś odebrać za nas tego kota, tak naprawdę, Karolina. Jakbyś się spytała, jakbyś się spytała wcześniej, no to by ktoś po prostu za nas to odebrał.
No ja bym się na to nie zgodziła. Ale wciąż nie zgodziłabym się, żeby ktoś odebrał za mnie naszego kotka, no bo ja chcę być stricte przy odbiorze, chcę zobaczyć go i...
No dlaczego nie? A to po co ja jechałem 200? Dobra, jechaliśmy 250 km i baba nie pozwala nam nagrywać.
No słabo, ale wciąż...
No ale no dobra, no to przecież mógł Rafał sam pojechać.
Kurde, ja nie mogę się doczekać, ja już nie chcę w ogóle gadać, chcę zobaczyć w końcu koteczka.
Dobra, w każdym razie idziemy po kota, jeszcze go nie widzieliśmy. No i cóż, jak już będziemy mieć kotka, to zdamy wam relację, pokażemy wam kotka. No to co, do zobaczenia.
Zobacz, jaki śliczny.
O Boże.
Przecież to jest najpiękniejszy kotek na ziemi. Zobacz, jakie ma piękne niebieskie oczy po tacie.
Szczerze mówiąc, to nie był dobry pomysł.
Czemu?
No jesteś nienormalna.
No przecież on jest przepiękny.
No ale ty, co ty robisz w ogóle z tym kotem?
No zobacz, jaki on jest piękny.
No ale macasz tego kota, dotykasz, miziasz, no bez przesady.
A czemu mam go nie przytulać? To jest ragdoll.
No bo robisz to cały czas.
Aktualnie nie robię nic.
No aktualnie go trzymasz w klatce, no ale jak się zachowywałaś tam?
No przytulałam.
No właśnie, a to baba się na ciebie patrzyła, jakbyś była nienormalna jakaś.
Daj spokój. Ciesz się po prostu.
No daj spokój, wszystkie te koty macałaś.
A co miałam robić?
I jeszcze pół godziny wybierałaś tego kota.
No a co miałam robić, jak mają takie mięciutkie futerko?
No wybrać, po prostu wybrać. I wybrałem na samym początku tego, powiedziałaś, że nie, bo tamte, jeszcze tamte i tamte i tamte.
No i wybrałam. No i jest piękny. No bo chciałam zobaczyć wszystkie, żeby porównać, żeby wybrać najlepszego, najbardziej przytulaśnego, Będzie najlepsze.
Dobra, dobra, jednak To był głupi pomysł. Jednak Rafał, to był głupi pomysł, żeby z nią jechać.
To był zajebisty.
Nie, to był zły pomysł, żeby kupować tego kota.
Czemu?
Naprawdę.
Już go nie kochasz?
Ale ja jeszcze go nawet nie poznałem, tego kota. Nie wiem, jak będzie się zachowywać. Mam nadzieję, że... O, nie no, słodki jest.
No patrz, dał ci lampkę.
Ale bez przesady. Bez przesady, Karolina.
No to przecież będzie twój synek. Boże, Boże, zobacz, jakie to jest cudowne! Ja nie mogę w to uwierzyć, ja się tak cieszę. Zobacz, trener. Przytulałeś go już? Nie, nie przytulałeś, musisz go przytulić. Boże, jeszcze sobie rękę rozwaliłam i teraz nie mogę, kurczę.
Dobra, Karolina, uspokój się. Błagam cię, uspokój się.
No ale zobacz, jaki on jest...
I szliśmy do tego auta, przez 30 minut napieprzasz o tym kocie.
No a co mam robić? No zobacz, jaki jest cudowny!
Uspokój się z tym kotem.
Boże, kochanie. Jakie to ma śliczne łapki.
Dobra, jedź, trener.
Boże. No popatrz, jaki ciciczek śliczny.
Jedź, trener. Boże, nie mogę słuchać tego.
Zobacz, jaki wspaniały, patrz. O Jezus. No zobacz, jaka perełka śliczna. Kłębuszek się zwinął, spójrz. Nie chcę przytulić. Zobacz, jaka piękności. Jak go nazwiemy? <laughs> Zobacz, chodź, pokaż się tutaj, śliczne stópki, zobacz, jakie śliczne. Popatrz, jakie tego śliczne.
Zamknij się, błagam cię, zamknij się. Zamknij się, błagam cię, błagam cię, zamknij się.
Ale nie krzycz przy kocie.
Zamknij się, błagam cię, zamknij się.
Jezu, dajżeż spokój. Jest przepiękny.
Od 2 godzin nie zamykasz buzi. Od 2 godzin gadasz do tego kota, to jest nie jest normalne, ty jesteś chora.
O, jest piękny. No spójrz.
Zostaw mnie w spokoju.
Kurczę, no co, nie mogę się cieszyć. Też w tym samochodzie nie wolno mieć chwili radości.
Ale od 2 godzin nie zamykasz buzi, cały czas mówisz do tego kota.
No bo jest mój synek. Boże, twoje pierwsze sekundy w nowym domu, jak to się cieszysz.
Przestań, dziewczyno, bo to już jest irytujące. Minuta, dwie, okej, ale ty cały czas nawijasz o tym kocie.
Rafał, spójrz tylko na niego.
Kot jak kot.
Jaki kot jak kot?
Zwykły.
To nie jest zwykły kot, to jest wyjątkowy kot, najpiękniejszy kot na świecie.
No, tak samo piękny jak ty.
Ojejkuś, zobacz, jaki mądry.
W końcu przyznałeś mi rację, bo myślałem, że nigdy mi tej racji nie przyznasz, stary.
No.
Że co?
Najpiękniejszy
Nie no, kot jest
A.
na świecie.
naprawdę ładny, ale pieprzysz od tych choć od 3 godzin i całą trasę.
No tak.
Wiesz, jak mnie uszy bolą?
O Jezu, daj spokój, kurczę. To są pierwsze jego chwile. Jezu, Jezu, zobacz jeszcze łapeczku daj.
Bo uspokój się, dziewczyno.
Boże, kochanie. Chodź tutaj.
Przesadzasz.
Chodź ci pokażemy nowy dom. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Polubisz się z Tobiaszkiem i z całą resztą. O, proszę cię bardzo. Idziemy, tak? Chodź, słoneczko. Chodź. <laughs>
Podniecasz się.
No a co mam robić? Mam się zachować tak jak ty? Być, kurczę, walniętym ignorantem?
No. Można pogadać 2 minuty o kocie i się zająć życiem, a nie cały czas wokół tego kota skakać.
Dobra, chodź, Rafał. To bez sensu.
Gdzie jest to gówno? Słyszałem!
No tutaj Boże.
Gdzie jest to gówno? Gdzie jest to gówno? Tutaj?
Co ty robisz?
Już, wyjazd!
Co ty robisz? Czemu kopiesz transporter? Czemu kopiesz transporter?
Nie ma Nie ma go tu.
Gdzie jest ten kot?
Nie ma go, on tu gdzieś chodzi.
A czemu kopnąłeś transporter?
On tu gdzieś...
A co ty robisz, człowieku?
Gdzie jest kot?
Ty weź? Patrz, widzisz tam?
Nie życzę sobie kota.
Ale co ty robisz?
Gdzie jest kot?
Czemu kopnąłeś transporter?
No bo myślałem, że tu jest kot.
No i dobrze, ale gdzie jest kot w środku?
Wyrzucaj go w tej chwili, gdzie on jest?
Ej, wiesz, że on gdzieś tu łazi?
Zostaw, uspokój się.
Zamknij mordę w ogóle, śmieciu.
Wynieście tego kota, póki jest czas.
Ale stary, to jest mój dom.
A w dupie to mam.
Jesteście w moim domu.
Nie jesteś...
Nie ma brania kota z moją dziewczyną.
To nie jest twój dom.
My o to zadbamy.
Jak to nie jest mój dom? Co ty, o czym ty mówisz?
To jest nasz dom.
No właśnie.
To jest nasz dom. Nagrywamy wspólnie filmy, kanał też jest nasz.
Że co? A od kiedy
Kanał, wszystko.
Gdzie jest kot?
dom w ogóle jest z nami na kanale?
No od zawsze.
Od teraz. Gdzie jest kot?
Dom też jest nasz, wszystko jest nasze, wspólne.
Muszę tego szczura wyrzucić stąd.
Dlatego my nie zezwalamy na to, żeby ten kot tu był.
Gdzie on jest?
Bo wszystko jest wspólne.
Aha.
Jesteś debilem?
Aha. Ty słyszysz, co oni mówią?
Hubert, szukaj tego szczura.
Oni słyszą siebie?
Ja nie wiem, oni są
Gdzie jest?
On jest pierwszy
nienormalni.
Wydaje mi się, że chodzi na dole.
dzień tu i już się rządzi?
Dzień? My pojechaliśmy na 3 godziny. Nie no, w sumie 6 godzin nas nie było.
No to dzisiaj, jeszcze może dzisiaj wylecieć.
Karolina. Karolina.
Bez jaj. Ona płacze.
Co się stało? Czemu wy tu weszliście?
Jest przestraszona.
Oni jeszcze we dwójkę tutaj chodzą, kurczę, kopią w transporter. Ja nie wiem, co oni chcą zrobić. Zobacz, jaki on jest piękny.
No to było dziwne, on kopnął transporter. Tak jakby myślał, że tam jest kot.
No, on myślał, że tam jest kot.
Biedactwo.
Ja to słuchałam, stałam tam przy drzwiach. Ja nie wiem, co ja mam robić, co my mamy zrobić w takiej sytuacji. Bo jak on cały czas tutaj będzie przychodził, będzie odwalał jakieś akcje, ja się boję, co on wymyśli kolejnego, rozumiesz?
No to co, no to...
A przecież oni kiedyś też mieli kota i co, on tak kopał cały czas?
Nie, nie zachowywał się tak, ja nie wiem, co w niego wstąpiło. Ja nie mam pojęcia, nie wiem, co mamy zrobić. Pojedźmy gdzieś może chociaż, no, nie wiem, kilka dni, kurczę, z nim, bo może on się uspokoi w tym czasie.
No a przecież ja go mogę wyrzucić, no bez przesady, przecież nie będzie się nad kotem znęcać, nie?
No nie powinien.
A co jeżeli nie zauważy, że on coś odwali? Przecież jakby ten kot był w transporterze, jakbym ja go nie wyjęła, przecież on by... Przecież on jest tak mały, przecież on by tego nie przeżył.
No ale nie był w transporterze.
No nie był, no ale on tego nie widział, że go tam nie ma. On myślał, że on tam jest, rozumiesz?
To jest przesada, nie uważasz?
A może wiedział, że go nie ma w transporterze i chciał cię przestraszyć.
Ja jestem przerażona. Nie wydaje mi się, bo on mnie nie widział. Rozumiesz? On mnie nie widział, ja nie wiedziałam, że ja w ogóle... Ja byłam z takim człowiekiem w ogóle.
To co, nie wiedziałaś, jaki on jest?
Ale nie zachowywał się tak. Przecież my mieliśmy kota. On się tak nie zachowywał. Chodź, kochanie.
A ja myślałem, że Marek jest wzorcem do naśladowania.
Mama cię nie
Możecie wyjść z mojego domu?
Nie, ty możesz wyjść.
Jak chcesz?
Po co ty tutaj przyszedłeś?
Bo zaciekawiło mnie wasze zachowanie, w sensie...
A ty to...
Dobra, ty nie masz nic do gadania, słuchaj. Albo wyrzucasz tego kota, albo demolujemy ci chatę i cię stąd wyrzucamy.
Ale powiedz mi... Czemu ciebie coś w ogóle cokolwiek ciekawi? Co takiego nędznego człowieka może ciekawić w życiu? Poza nagrywaniem.
Wyrzucasz tego kota czy nie?
Dobra, posłuchaj mnie, Marek.
Ale ja ci nie będę słuchał. Ja powiedziałem ci, co masz zrobić, albo się zastosujesz, albo ci tą chatę demoluję.
Po pierwsze posprzątajcie ten burdel.
A ja mam w dupie, ja sobie posprzątaj, jak chcesz mieć czysto.
Chcesz dostać świeczką w głowę?
Dobra, ja z tobą nie gadam. Ile mu dajemy czasu?
No nie wiem.
10 minut?
Ale o czym wy w ogóle rozmawiacie?
5.
10 minut kotek może iść prosto do drzwi.
Nie podoba nam się to, że ten kot jest tutaj w tym domu.
Już koniec!
Ale stary, to jest mój dom.
Ale nam się to nie podoba, bo jakby nie zezwalamy na to zgody.
Dobrze, jedno pytanie. Wiedziałeś, że tam jest kot, jak kopałeś w transporter, czy wiedziałeś, że nie ma kota?
Myślałem, że jest, ale oczywiście go zabrałeś. 10 minut, kot wychodzi w ciągu 10 minut.
Wiedział czy nie?
Słucham?
Naprawdę byście kopnęli w transporter, w którym jest kot?
Ja nie kopnąłem.
Ale czy wiedział?
Ja nie kopnąłem.
Ale czy wiedział?
Nie wiem.
A co ci to interesuje? Czy temu kotu się to należało? Tylko go oczywiście zabrałeś. Tak to by już go nie było.
Ja nie kopnąłem.
9 minut 40 sekund. Spiesz się. Ja nie będę biegał za tym kotem.
Posłuchaj.
Sam go wyniesiesz. Nie gadam z tobą.
Nie, nie chcemy żadnych zwierząt w tym domu.
Nie, Hubert.
Wystarczy nam, że on jest zwierzęciem.
Hubert.
Jak byś go nazwał?
Ja powiedziałem mu, tak?
10 minut?
Tak, tak, czekamy.
Nie wiem, wystarczy zwierząt w tym domu.
Nie gadaj już z nim, nie gadaj z nim. Bierzesz?
Pizzę?
No.
A, wezmę sobie jeszcze jeden kawałek.
Daj spokój.
Ogarnąłeś ich?
No w sensie, no co mam ogarnąć?
Nie patrzcie się.
Ej, powiedziałem coś tylko do drzwi!
Patrz!
Tylko do drzwi!
Dobra, weź się uspokój.
Już z tym szczurem!
Marek, ogarnij się!
Już z tym szczurem!
Uspokój się.
Do drzwi powiedziałem!
Marek, ogarnij
Uspokój się.
Dawaj tego szczura!
się!
Do drzwi miało być! Do drzwi miało być! A ty co robisz? Do drzwi pozwoliłem!
Ej, Marek,
Marek,
Co?
słuchaj, no chodź, chodź na chwilę.
No co nie...
Takich rzeczy chcesz dostać, stary, w internecie, to już jest za grubo, nie? W sensie... To co...
Ale co w internecie?
W sensie to jest na kamerach, nie? I człowiek...
A ty śmieciu jeszcze to nagrywasz.
To jest na kamerach jakby, wiesz o co chodzi.
Usuń materiał. Usuwaj.
Boję się, że możemy dostać
Robię live'a.
Usuwaj!
Robię live'a.
zbyt duży lincz.
Nie robisz live'a, usuwaj.
Robię live'a z dźwiękiem.
Usuwaj.
Robię live'a z dźwiękiem.
Ale
Na Instagrama.
Gdzie to jest?
nagrywasz, tak czy siak nagrywasz. Czy to live, czy bez live'a, nagrywasz.
jego dom to może sobie nagrywać co chce i kiedy chce, a ty nie masz nic do tego i tak samo możesz mieć.
Ma być usunięte wszystko z internetu. Wszystko masz usunąć.
Ale słuchaj, musimy to jakoś ogarnąć, stary, że bo to tak nie może wyjść, że wiesz, kopiemy klatkę. Równie dobrze mogłeś zabić dzisiaj kota, gdyby tam był w środku.
Nie, ja nic nie kopnąłem. Ja bardzo lubię kotki.
Ja też bardzo lubię kotki.
No. Spoko, że kupili takiego kota.
No, w ogóle też lubisz koty?
Ta, są mega, mega zajebiste.
Jesteście chorzy, nie?
I tak to wszystko jest nagrane.
Nie.
Jak coś odwalisz, to...
Usuwaj.
Stary, musimy wymyślić jakiś ten plan. No, musimy jakiś plan.
Chodź.
O kocie gadają.
Wcześniej nie było na Twitterze ani nic, więc jakie są podstawy?
No nie ma żadnych podstaw.
No to niech ma ten materiał, a i tak tego kota zobaczy. Tylko nie możemy tak bezpośrednio, mocną karą chodzi.
Ale w jakiś inny sposób zawsze można to zrobić.
Ale jak? Ja bym go po prostu wywalił, nie?
Ja nie lubię kotów i jeśli ja tu przybywam, to nie.
Znaczy ja lubię koty, ale co to ma znaczyć, że moja dziewczyna z takim śmieciem po prostu, degeneratem będzie miała jakieś zwierzątka, związki.
Ja się ci wcale ci się, Marek, nie dziwię.
Co robimy z tym szczurem?
Też bym był wkurwiony. Słuchaj, no sprawa jest prosta, tak? Zawsze można tego kota otruć.
Bez kitu.
No tak, no.
Słyszałeś?
Ale to jest zajebiste.
To jest wbrew woli kota.
Zawsze można tego kota otruć.
Jakie wbrew woli kota, co ty człowieku gadasz?
Tak nie zrobić.
Chcą otruć kota.
Ale tutaj, czekaj, zobacz, on ma tutaj coś narysowane.
No tak, nie możemy im na to pozwolić.
Myślisz, że to pójdzie?
Nie no, ale stary, to przecież to jest nienormalne.
Wiesz co,
Przecież to można
To jest
nasprejuj tam
zgłosić.
właśnie, to jest karalne.
wszystkim, czym się da, wszelkimi chemikaliami, jakimi się tylko
To jest karalne, normalnie.
A będę E60.
da jedzenie, nasprejuj dezodorant albo
Nie,
No nigdzie nie będziemy tego zgłaszać, ale mimo wszystko jest
wszystko.
I on nie otruje, nie?
to karalne, nie?
To co
Dobra,
Tam kotom
zrobimy?
chodź do Karoliny.
też można to
Wiesz, co oni chcą zrobić?
Nie wiem, czy chcę wiedzieć.
Otruć tego kota.
Ich to reszty już zgubieli.
Trener!
Weź ich wyprowadź stąd po prostu, bo ja zaraz nie wytrzymam.
Weź mi załatw.
Trener, chodź na chwilę.
Ale wiesz, że my to słyszeliśmy, nie?
Gdzie macie środki czystości?
Trener, ale jedna sprawa do ciebie,
Ale wiesz, że my to słyszeliśmy.
Gdzie masz środki czystości?
poczekaj chwilę. Masz w domu jakieś chemikalia?
No mama,
On jest
Bo ty się zajmujesz
ale to...
pierdolnięty, czy o co chodzi, bo już nie rozumiem.
Wiesz, gdzie są rzeczy.
No wiem, ale czekaj.
Weź go stąd wyprowadź, proszę.
A wiesz, że to jest nagrane, nie? Dredziarz. Zdajesz sobie z tego sprawę, że to jest nagrane.
Ja nie chcę sprzątać, nie będę tu sprzątać.
A wiesz, zdajecie sobie sprawę z tego, że to jest nagrane, że chcecie otruć kota.
Nic nie jest nagrane.
Co?
Że chcecie otruć kota jest nagrane.
Nie, nie jest.
Jest nagrane, stary.
Nie jest.
Jest nagrane.
Wmawiasz widzom nieprawdę.
No to <laughs> sobie zobacz materiał.
Ej, masz? Kto chce otruć? Chory jesteś, w życiu bym kota nie otruł.
Ale co ty do sprzątania idziesz?
Łukasz, co robimy? No nie możemy tego tak zostawić, proszę cię, bo...
Ja mam tą nogę rozwaloną. Ja tego nie zgłoszę, w sensie na policję nie zadzwonię, bo będę 60.
No ja... Nie no, zgłosić, nie no, nie będziemy zgłaszać, no ale no nie wiem, no trzeba jakoś, no nie wiem, albo ich stąd wyrzuć, albo nie wiem, zabierzmy się stąd. Nie wiem, kurde, bo jak my nie będziemy patrzeć, oni naprawdę coś zrobią, albo jak będziemy spać, to kurczę, coś mu dosypią.
A co najgorzej jak nam dosypią? Bo ciebie już się chcą pozbyć z tego domu.
Boże. Nie, no przestań, nam nic nie zrobią, ale o kota bym się bała, wiesz?
Dobra, odejdźcie z tym, nie?
Piciu, picie mamy.
Idź stąd.
Piciu, piciu.
Odejdźcie.
Marek, przestań, idź stąd.
Napij się.
Marek!
Dobra, odejdź z tym.
Napij się, słodziaku.
Dredziarz, przestań! Przestań, nie dotykaj go, okej?
Napij się. No daj mu pić.
Przestań. Nie dam mu tego pić, co ty mu dałeś.
A co to jest? To jest woda.
Dobra, zostaw go.
Mleczko, nie, zostaw go, proszę
Picia.
Dobra, zostaw tego kota, weź to.
cię, nie dotykaj.
Picia.
Chciałem go tylko pogłaskać.
Jeżeli coś mu zrobisz, co...
Dobra, zostaw to, zostaw to.
Wiesz co, ja mam wywalone, naprawdę, jakby mnie to nie obchodzi.
Chciałem go tylko pogłaskać.
Ja to będę... Jak coś mu zrobicie, to ja to zgłoszę i nie będę miała skrupułów. Ja mam wywalone w jakieś 60, nie 60.
Gdzie zgłosisz?
No zgłoszę to, po prostu.
Zobacz, nie chce cię. Woli do nas iść.
Zgłosisz to?
Tak, zgłoszę to. Ja mam to w dupie, czy jakkolwiek mnie będą nazywać, ale życia kotu nie zwrócą.
Gdzie to zgłosisz?
No a gdzie mam zgłosić? Gdzie się zgłasza takie rzeczy?
Masz te nagrania?
No pomyśl sobie.
Oczywiście, że mam. Ty to
Bo
No pomyśl sobie.
za...
co, bo chcemy dać wodę kotu?
Ile jest za coś takiego?
Żeby się kot wody napił?
A co, jak my nic nie zrobimy, to nie zgłosisz.
To jest taki problem?
No pewnie na testy.
No nie!
Nie można...
Zaraz przetestujemy.
No zostaw tą wodę! No
No nie, no
No, nie
nie!
zwykła woda.
pachnie zwykłą wodą, wiesz?
No to weź łyka, no to weź łyka. No
O, teraz mnie chcesz
Nie, dobra.
to weź łyka.
otruć? To też jest nagrane.
No woda, to jest woda zwykła.
No to się napij.
No i
No to
No to się
znaczy jest
się napij.
napij.
No to się napij, jak jest zwykła
zwykła woda, no.
No to się napij, no właśnie.
woda.
Nie, my pić nie będziemy.
Kotek się napije.
A wy nie będziecie, ale kot ma pić, tak?
Kotek się napije.
Dobra.
Kotek się napije.
Zwykła woda, nic się nie stało.
No napij się, jak to jest zwykła woda.
Jak on nie schodzi górą...
Nie dotykaj go! Nawet się nie waż. Nawet się nie waż go dotykać,
Ej, Hubert,
Dobra,
tak?
oni donoszą.
oni donoszą?
Ogarnij się.
Donoszą.
Jakie lamusy.
Tak, ja donoszę.
Nagrywają wszystko, donoszą.
Jakie lamusy. Jesteście tak...
Aha, aha.
Jesteście po prostu śmieszni.
O Jezu, jakie straszne.
No donosiciele, konfidenci, donosiciele, po prostu
On może nie zgłosić, ale ja skrupułów nie mam, proszę cię. Co z tego, że nie zgłoszę, jak mi życia kota nie zwrócisz?
najgorszy sort człowieka.
Chłopie, ogarnij się, ja mam w to wywalone, jak ty na mnie powiesz, proszę cię.
A co... Czy ty stawiasz życie człowieka w sensie życie kota nad życiem człowieka?
Dlaczego? Co ty porównujesz? Jakie życie człowieka?
No i ja jestem ważniejszy niż ten kot, dlatego nie chcę, żeby tu był.
Ale to nie jest twój dom, człowieku, to kolego tobie się...
Ale ja mu daję wody.
Ale kolego tobie się coś nie pomyliło przypadkiem?
<laughs> Ale ja mu daję tylko wody się napić.
To nie jest twoja chata!
Ja w tym momencie dbam
Wodę z domestosem?
To jest trucizna.
Przecież widzieliśmy, jak niosłeś tą...
Ja w tym momencie bardziej dbam o tego kota od ciebie, od ciebie, od ciebie.
Tak. Mhm.
Razem z nim dbam.
On ma na górze miseczki.
No właśnie, ja też zadbam o kota.
Woda z domestosem to jest normalne według was, tak?
Dbamy o kota.
Nie, czysta woda była.
Ale ziomeczki się nagle zrobiły. No rzeczywiście.
A wy nie wiem, jesteście jacyś wystraszeni. W ogóle oni popadają już w jakąś paranoję.
Już to daj spokój po prostu.
Oni są chorzy.
Dobra, Hubert, ogarniemy.
Mhm. Rzeczywiście, paranoja.
Boże, już się boją.
Ogarniemy, ale niech on skończy nagrywać.
Kotek, kotek, kotek.
Niech pójdą spać.
Rzeczywiście nie mamy żadnych podstaw. To nie wy kopaliście w transporter, to nie wy rzucaliście się na tego kota.
Nie, nie kopałem w kota.
To nie wy nieśliście domestos i nie wy oczywiście chodziliście i spiskowaliście, że chcecie zrobić coś temu kotu.
Nie. Ja chciałem tylko umyć tutaj.
Także proszę was z łaski swojej brać dupę w troki i chaty, bo mnie to już nie interesuje w żaden sposób.
No to...
Jakie macie tłumaczenie, wszystko jest nagrane, a ja mam to w dupie, jak mnie będziesz nazywać potem.
I tak znajdziemy. I tak znajdziemy tego kota.
Mhm.
Dobra, idźcie spać.
Tylko że kot nie znajdzie was.
Już późno.
Wypierdalać.
Dobra.
Chodź.
Nie pogrążajcie się, dobrze?
Chodź.
Nie pogrążajcie się. Możecie przestać się już pogrążać?
Co chciałeś zrobić? Co chciałeś?
Nic nie chciałem zrobić.
Chodź, słoneczko. Idziemy, tak?
Nic nie chciałem.
Idziemy.
Oni są straszni.
Idź stąd.
I co, myślisz, że odpuszczą?
Wiesz co, nie mam zielonego pojęcia. Oni są po prostu...
Słuchajcie, oni chcą, jak wy zaśniecie, zabrać kota i go zabić.
Co?
Tak usłyszałem.
Co ty gadasz w ogóle? Ale na pewno nic nie przekręciłeś?
Na pewno.
W sensie... Dobra, ja wiem, że oni mają dość ostro zryte na banie, ale... Kurde, zabić kota?
Umiem chyba ze zrozumieniem słuchać, tak? Są na dworzu i gadają cały czas o tym. Tylko zasną.
Dobra, na dworze są kamery, także jak coś to wszystko będzie widoczne, nie?
Ale to już jest chore, zabić kota.
Ja nie mogę w to uwierzyć.
Dobra, co robimy?
Nie wiem, może Udamy, że śpimy.
No jest to jakaś myśl, nie?
Ich nakryjemy.
Ale co, udamy, że śpimy i co? Ale to trzeba ich poinformować, że jeżeli będą coś chcieli z kotem, to ty zadzwonisz, nie?
No to ja im to powiem, mam to w dupie, naprawdę.
No to zawołaj ich, trener.
Mowę.
Ja chciałam wam tylko powiedzieć.
Ale bez kamer, bez kamer.
Z kamerą. Ja się obawiam w ogóle zostać z tobą teraz sam na sam.
Znowu? Bez kamer, bez kamer. Jedyny warunek to jest bez kamer, bo mamy już dosyć dzisiaj kamer.
Warunki to sobie możesz stawiać na swojej posesji. Dopóki jesteś tutaj, warunki stawia on.
Ale moja posesja.
Także proszę cię, zamknij ten ryj i w końcu posłuchaj tego, co mam ci do powiedzenia. Jeżeli zrobisz coś temu kotu, jeżeli cokolwiek włos mu z głowy spadnie, to ja dzwonię na policję. Mam to w dupie, jak już ci powiedziałam, jak mnie będziesz nazywać. Życia kotu nie zwrócisz, także wszystko będzie zgłoszone.
Dobra, spoko. Nic się kotu nie stanie. Chodź, Hubert.
No i dobrze, czyli się dogadaliśmy.
Ja wymyśliłem z tym dobry pomysł, Rafał? Z tym kotem? Z miauczeniem?
No fajne.
No, myślę, że spoko, nie?
Dosyć.
Żeby przede wszystkim się kotu nic nie stało, tylko gdzie go w takim razie chowamy?
Dobra, my pójdziemy do pokoju obok z tym kotem. Tutaj Rafał będzie puszczać dźwięk. Rozumiesz, o co chodzi, że niby ten kot jest tutaj?
No, tylko żeby oni nie weszli przypadkiem do tego pokoju, w którym my będziemy, nie?
A ja mam tu spać, czy nie?
Spokojnie, zrobimy tak. Masz udawać, że śpisz.
A, udawać, nie?
A tu położę kamerę.
Mhm.
Mhm.
Lampka nocna by się przydała. Jest tu jakaś lampka nocna?
To chyba będzie za mocno, nie?
Nie, będzie okej, bo to się można, wiesz? O, nawet delikatnie.
Nie, dobra, to chyba powinno być git, nie?
Tak za pół godziny to odpalisz. Rozumiesz, o co chodzi?
Tak.
Za pół godziny odpalisz miauczenie i zobaczymy, co będą próbowali zrobić, a my wejdziemy z innego pokoju.
Miauczenie.
Mhm.
Za nimi, rozumiesz, o co chodzi?
No dobra, ma to sens.
A kota schowamy w innym pokoju. Weź schowaj kota.
Mhm. Dobra. Chodź.
Będą aż tak głupi,
W sensie?
Wiesz co?
że przyjdą po zapowiedziach Karoliny?
Wiesz co, oni są w takim jakimś dziwnym amoku, że kurczę, wszystkiego mogłabym się spodziewać.
Wiesz?
To co, zostawić kamerę?
No zostaw. Za chwilę się położę i po prostu.
I puszczaj ten dźwięk cały czas, nie?
Co to jest?
Ty.
Co? Miauczenie kota.
Gdzie jest kot?
Gdzie masz kota?
No nie ma tu kota. A co wy tu przyszliście? A czemu z kulami?
Oszukałeś nas. Oszukałeś nas.
Nie, dlaczego?
W mordę chcesz dostać?
Ja przy tym zasypiam.
W mordę chcesz dostać?
Przy miauczeniu kota.
Gdzie jest ten kot?
Po ryju chcesz dostać?
Ale dlaczego?
Gdzie jest ten szczur?
Ale skąd ja mam wiedzieć?
Próbowaliście nas oszukać, tak?
Ja przy tym zasypiam. O co ci chodzi?
Oni
Raz, dwa, Dzwonię na policję, mam to w dupie, jakie jest wasze tłumaczenie! Gdzie z tymi kijami? Wypadł stąd!
Nie zadzwonisz.
No wypadł, zadzwonię. Jesteś pewny?
Nie zadzwonisz,
Nie zadzwonisz.
Jesteś pewny?
bo jesteś miękka.
Mhm, tak, rzeczywiście.
Jesteś miękka.
Gdzie jest kot?
Tak?
Jesteś zbyt miękka.
To już, proszę cię bardzo. Jest dzwonione.
Chodź, idziemy stąd, idziemy. Nie było nas tu.
No, żeby to był ostatni raz już.
Was nie było? Wypadł stąd! I żebyście się tu więcej nie pokazywali!
Dobra, wiesz.
Musimy wziąć pulę ze sobą, bo są odciski palców.
Idziemy. Nie było nas.